Skórzana rokowa kurtka z elementami tradycyjnej koronki. Czemu nie? Przecież koronka to nie tylko serwetki. Niegdyś służyły do wykończenia bielizny. Dziś nie dość, że dodają bieliźnie zmysłowości, to jeszcze modna jest na przykład biżuteria czy etui na smartfona. W skansenie odbył się wernisaż pod tytułem Smartfon w koronce oblicza koronki klockowej. Skąd nazwa koronka klockowa? Pytaliśmy fachowca.
Dlatego klockowa, bo nici nawijamy na drewnianych klockach i stąd pochodzi właśnie nazwa koronka klockowa.
E, Czy pani długo się zajmuje e, tą sztuką?
Ja, ja trzynaście lat e, uczyłam się w Krakowie, ale potem zgłębiałam e, tajniki śląskiej koronki e, w czeskiej Pradze. Każdy region, każdy region ma swoje charakterystyczne cechy. Śląska koronka jest bardzo delikatna, bo jest robiona z cieniutkich nici, jest koronką wieloparkową, natomiast koronka małopolska jest robiona z nici lnianych, grubych, jest i wieloparkowa, i małoparkowa, wiele mało par, stąd nazwy. Ale na Śląsku nie znalazłam nikogo, kto mógłby nauczyć mnie właśnie tej starej, zapomnianej techniki, a w muzeach spotykałam się z tym, że są eksponaty właśnie z koronką klockową. I mm, trafiłam do Pragi, gdzie Szkoła Rzemiosł Artystycznych prowadziła kursy, gdzie właśnie doskonaliłam się i mam uprawnienia instruktora właśnie w koronce, również śląskiej. To nie jest trudne, dlatego że to są tylko dwa podstawowe ruchy. To jest skręcenie klocków, czyli przerzucenie w dłoni z prawej strony na lewą i skrzyżowanie, czyli wymiana klocków środkowych. Trzymam dwie pary i wymieniam właśnie środkowe. I to są dwa podstawowe ruchy, które musimy opanować. Moje wnuki, które mają siedem lat i dziewięć, świetnie dają sobie radę. I panie, które mają lat siedemdziesiąt i zaczynają robić e, e, jakieś podstawowe sploty, też dają radę, więc nie jest to trudne.
E, Co można z tego wykonać? Co pani wykonuje tą techniką?
Wszystko, wszystko, dlatego że e, e, na Śląsku e, ta koronka była e, używana do e, wykańczania e, bielizny pościelowej, osobistej, do czepców, do mankietów e, w halkach, e, natomiast kryza w stroju śląskim. Natomiast współcześnie robimy biżuterię, robimy serwetki, Torebki, kapelusze, muszki, krawaty, więc wszystko, wszystko możemy zrobić. Nawet podjęłam się takiego projektu ze swoją grupą pokazania architektury za pomocą koronki. I panie, moje uczennice, na podstawie fotografii wykonywały właśnie, przedstawiały jakąś budowlę. Nawet jedna z pań pokusiła się i zrobiła radiostację w trzy D.
To teraz zapytam o pani grupę. Może coś pani nam powiedzieć? Gdzie wy się uczycie? Gdzie wy działacie?
Spotykamy się w Zarzeczu, w Katowicach Zarzeczu, w Domu Kultury. Spotykamy się w Tychach, Wilkowyjach, w Domu Kultury. Spotykamy się w Gliwicach, troszeczkę prywatnie i również mam grupę, która może nieliczna, pięć osób, ale jednak zaczynają panie w Gogolinie na Opolszczyźnie. Dotarły do mnie, zaprosiły i, i też uczę właśnie koronki klockowej, jako że na Śląsku koronka klockowa również jest, była obecna w stroju, w stroju śląskim, właśnie w czepcu.
A czy to jest taka trochę zapomniana sztuka, czy teraz właśnie powraca do łask?
To jest zapomniane rękodzieło, bo jest rękodziełem bardzo pracochłonnym. To nie jest tak, że ja usiądę i za godzinkę już będę miała wykonany naszyjnik, czy, czy biżuterię, czy jakąś inną. Więc trzeba troszeczkę pracy, żeby dojść do wprawy. Trzeba troszeczkę zaparcia, ale jest to technika szalenie uspokajająca. Jest to technika, która e, pobudza dwie pary rąk, czyli dwie pary półkul mózgowych, czyli świetny relaks, świetna terapia dla każdego wieku e, i mm, zapomniana, ale jak rękodzieło wraca do łask. Jak każde rękodzieło wraca do łask, coraz więcej osób ceni sobie coś, co jest wykonane własnoręcznie. A ym, jak zobaczycie Państwo na naszej wystawie, biżuteria przypominająca prawie apart, prawie kruka, e, prezentuje się tak ładnie, że mamy takich stałych nabywców, którzy zamawiają u nas e, naszyjniki, broszki, biżuterię.
Siedem miesięcy temu kuratorka wystawy Katarzyna Stolarska przyszła do dyrektora skansenu z pomysłem zorganizowania wystawy.
Bardzo zależało mi na zdobyciu umiejętności dokładnie tworzenia koronki klockowej, dlatego że szukałam dla siebie warsztatów, dzięki którym mogłabym prowadzić taki kurs w naszym muzeum. I tutaj e, właściwie szukając najbliższego takiego miejsca, gdzie można się tego nauczyć i zdobyć, prawda, oficjalne potwierdzenie tego, Dotarłam do Krakowa. O dziwo do Krakowa, nie do Katowic, ano właśnie ze względu na ten dokument, tak, mi potrzebny. Ale okazało się, że pani, która propaguje koronkę klockową w Krakowie, pani Jadwiga Węgorek, jest nauczycielką pani Małgorzaty Połubok, która no, w dwudziestym pierwszym wieku odkopała dosłownie z jakichś czeluści zupełnych koronkę klockową i prowadzi warsztaty na Śląsku. I tutaj y, zainteresowałam się tym takim szczęśliwym zbiegiem okoliczności, tak, że trafiłam na nauczycielkę i uczennicę i pomyślałam, że to jest świetny temat na to, żeby pokazać taką jedność koronczarek i po prostu zgromadzić je na jednej wystawie. Panie już miały taką jedną wystawę, gdzie wspólnie pokazywały koronkę klockową, aczkolwiek my staraliśmy się pokazać tą koronkę w wielu obliczach. Dokładnie tą dawną koronkę klockową, ale też taką, która ma rację bytu w dwudziestym pierwszym wieku, czyli już nie jest tylko i wyłącznie serwetką, ale ma naprawdę różne zastosowania. Bardzo młoda koronczarka, dziewczyna, która ma, miała wtedy jedenaście lat, jak wykonała takiego, takie pierwsze swoje etui na telefon, ozdobiła je koronką klockową, wygrała konkurs w zagraniczny, zdobyła jakieś wyróżnienie, tak? I, I tutaj po prostu w tym momencie, kiedy ja zobaczyłam, że tą koronkę można wykorzystać do ozdobienia czegoś, co jest właściwie znakiem naszych czasów, bo któż by nie miał smartfona dzisiaj, no po prostu jest naszą taką codziennością, tak? I to jest takie ciekawe zdarzenie właśnie czegoś, co jest jakby, prawda, nieodłącznym elementem dzisiejszym, czyli nowa technologia, i czegoś, co już w zasadzie nie mogłoby zaniknąć, a jednak dalej jest w świadomości wielu osób i może być czymś właśnie ciekawym w zastosowaniu takim współcześnie.
To jest wystawa, na której prezentujemy najrozmaitsze obiekty, tak to nazwę, wykonane techniką koronki klockowej, zanikającą techniką, którą wyparło bardzo mocno szydełkowanie, którą właśnie chcemy przywrócić i pokazać przede wszystkim jedną rzecz, mianowicie to, że tradycyjna koronka klockowa ma oblicza inne niż to, co często o niej myślimy, czyli serwetki na przykład, że w tej technice można wykonać wiele znakomitych i współcześnie używanych przedmiotów, poszetki, właśnie etui na smartfony, rozmaite zakładki do książek i, i wiele, wiele innych przedmiotów, które tą techniką są wykonane. A co do gości, to oczywiście bardzo się cieszę, że są z nami właściwie wszystkie najważniejsze koronczarki w Polsce, zaryzykuję taką tezę.
A także przedstawicielki organizacji międzynarodowych z Australii, ze Słowenii, z Holandii, które tym się także zajmują, że propagują tą technikę, opowiadają o niej, no i bardzo się z tego cieszę, że chciały być naszymi dzisiaj gośćmi.
Koronka klockowa, jak i biżuteria z niej jest bezcenna, bo to najstarszy typ koronki. Wernisaż to nie tylko okazja, aby podziwiać piękno koronki klockowej, to także możliwość rozmowy i poznania historii tej techniki na całym świecie.